Największe kłamstwo? Obniż cenę, a ludzie będą kupowali. Magdalena znała ten scenariusz aż za dobrze. Pracowała po kilkanaście godzin, brała każde zlecenie, jakie wpadło, bo bała się, że inaczej jej nie starczy. A potem pytania o rabat, porównywanie z tańszą konkurencją. Wracała do domu wykończona, z poczuciem, że daje z siebie wszystko, a i tak musi się tłumaczyć z każdej złotówki. W jej głowie w kółko powtarzało się to zdanie. Jak podniosę ceny, to już w ogóle nikt nie przyjdzie. I ten strach trzymał ją w miejscu. Aż w końcu zdecydowała się zaryzykować i poukładać wszystko inaczej. Zamiast tanich zleceń, system, który krok po kroku prowadził klientki do decyzji. Zamiast ciągłego tłumaczenia się, pewność, że jej oferta ma wartość. I wtedy zdarzyło się coś, czego najbardziej się bała. Dzięki pracy z moją autorską metodą fuzyjnej sprzedaży precyzyjnej zdecydowała się podnieść ceny. Efekt? Nie tylko nie straciła klientek, przyciągnęła takie, które nie pytały o rabaty, tylko mówiły: właśnie takiej jakości szukam. Zaczęła sprzedawać pakiety po 7 tysięcy i to nie tylko znajomym z poleceń, ale zupełnie nowym osobom. To nie cena odstrasza klientów, to brak systemu i brak wiary w siebie przyciąga osoby, które zawsze chcą taniej. Klienci premium traktują wyższą cenę jako sygnał jakości i właśnie dlatego wybierają Ciebie.